Siemanko. Dalsze składanie XC70. Jak widzicie, od ostatniego filmu troszkę tutaj przybyło. Mamy trochę przodu. Mamy nawet przyłożony zderzak. Nie jest piękny, jest czarny, ale jest cały porysowany, więc musi iść do lakieru. Mamy belkę górną. Jest też przyłożony błotnik. Tutaj ślizg. No i maskę. Maskę już widzieliście wcześniej. A całość to muszę zdemontować i tak <laughs> teraz, żeby założyć tutaj chłodnicę klimatyzacji, bo dopiero mi przyszła, a to tutaj po prostu przykładałem, żeby tutaj zobaczyć, jak tutaj będzie to wyglądało. Nie wygląda to za pięknie. Trzeba tutaj jeszcze mi spawacza, żeby to ten zgrzew tam poprawił, bo jeden zgrzew się po prostu tam oderwał. Trzeba to poprawić. We wnętrzu też trochę spustoszenia zrobiłem. W sensie z tyłu. Ta strona też była rozłożona, a to z uwagi na pasy. Pasy tylne, nie wiem czemu ich nie zauważyłem, może dlatego, że miałem złożone kanapy i nie zauważyłem, że one też no, poszły napinacze, tak? Zacząłem tutaj kombinować z napinaczami czarnymi od S80 i od XC70 i o ile od XC70 czarny pas kosztuje 30 zł, o tyle pas brązowy kosztuje 120. Tak się zastanawiam po prostu, czy tutaj nie poprzekładać materiału. Jest to do zrobienia. Jeden pas, który już wymieniłem, bo już ten udało mi się kupić za 50 zł plus przesyłka. I on już jest wymieniony. To go rozłożyłem. Ten rozłożyłem, ten rozłożyłem albo ten. W każdym bądź razie zobaczyłem, jak to jest skonstruowane i da się to teoretycznie wymienić. I tutaj mam właśnie teraz tutaj ten prawy pas, który kosztował mi 3 dychy. Ale zastanawiam się, czy tutaj chyba jednak kupię cały, nieruszany, nierozkręcany. No i mamy poduszkę. Poduszkę powietrzną mamy. Tą ze Stanów. Też ją chcę dzisiaj założyć. Jest to na sześciokablowe, jak widzicie. 6 kabelków, 6 pinów. Różnica jest w tym czymś tutaj. To jest jakiś dodatkowy ładunek, który tutaj wybucha i nie wiem, czy on tutaj rozkłada, co on tutaj, bo na pewno on nie napełnia, bo główny ładunek napełniający jest tutaj. Natomiast tutaj on ciągnie jakieś, nie wiem, jakieś takie coś. <laughs> Ja to sobie dzisiaj włożę.
Tego sobie pewnie nie będę mógł złożyć, więc dalej będę miał tutaj taki bałagan. Nie lubię tak, jak mam trochę tak wszystko rozłożone, ale muszę po prostu te pasy ogarnąć jakoś w ten weekend, żeby już tutaj można było jeszcze środkowy, bo środkowy zupełnie nie pasuje. Środkowy to jest ten, a to jest taki, który mi przyszedł niby do V70, ale jest opisany do S80 i jest zupełnie, zupełnie inny. Pasy dodatkowy koszt, znowu kilka złotych, kilka stówek, no ale to tak właśnie jest. Licząc wiele rzeczy, liczy się te główne, nie liczy się drobnice, a ona często, gęsto kosztuje po prostu przynajmniej drugie tyle. Bo tutaj ja już przekraczam 7000 zł w tym momencie na same części. Nie liczę w ogóle swojej robocizny. Dobra, nie gadam tyle, tylko składam tutaj tą poduszkę i rozkładam przód, żeby go potem z powrotem złożyć. Do roboty. Trochę rzeczy mi poprzychodziło. Mamy pas środkowy. Nie ten, to jest stary. To jest nowy. Powinien być ok. Wygląda tak samo. Troszkę jest problemów z jego wyciągnięciem i włożeniem, bo on jest tam włożony w oparcie tylnej kanapy. Więc trzeba to dzisiaj będzie skręcić. Nie mam dalej jednego pasa prawego. Jest jeden dostępny, ale nie w takiej kwocie, <laughs> co bym był zadowolony. Przyszły przetwornice do ksenonów. Mitsubishi je produkuje. Nie zdecydowałem się na nowe, zdecydowałem się na używkę w końcu. Też nie w takiej może kwocie, jakbym bardzo chciał, ale za to miałem dorzucone żarniki Philipsy. Mam nadzieję, że będzie to wszystko działać i będzie sprawnie. Oczywiście muszę ksenony włączyć w komputerze, w sensie muszę kogoś z komputerem i to nie z widą, żeby te ksenony tutaj mi zaprogramował. Przypominam, że to jest wersja USA i już spryskiwacze są oraz poziomowanie, bo amerykańskie nawet na halogenach mają poziomowanie automatyczne, więc tutaj już poziomowanie jest. Dwa śledzie, muszę coś wymyślić, mam je troszkę podgięte. Zobaczymy, czy się uda je naprostować. Jeśli tak, to będzie fajnie. Ten, nie wiem jak to nazwać, dolny ślizg do lampy, nowy, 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 bo tutaj widzicie było urwane. Ten drugi jest ok.
Więc tego nie musiałem kupować. To jest lewy. Lewy, nie, przepraszam, prawy. Prawy. Prawy, lewy jest ok. No tak jak wszystko właśnie, z lewej strony jest ok, z prawej nie. No i lampy. Najważniejsza rzecz. Najdroższy zakup. Tutaj jedna już jest odpakowana. Druga też była w takim pudełeczku. Nówka sztuka ksenonik. Nówka sztuka ksenonik z odblaskiem, więc będzie wyglądać jak USA. Natomiast są to lampy nie Angliki do normalnego naszego ruchu. Nówki, sztuki. Chyba komplety, no oczywiście nie mają tutaj na no przetwornic nie ma, tak? No i teraz się zastanawiam, czy tutaj <laughs> czy tutaj trzeba jakieś przejściówki. Mam nadzieję, że nie. Oby to tak było. No i nic, dzisiaj zajmę się właśnie włożeniem pasów jeszcze i włożeniem tych ksenonów. Bo tutaj z przodu jakoś to zaczyna wyglądać. Tutaj ten pas, to mocowanie już jest skręcone. Już jest normalnie maska zamknięta na zamkach. Natomiast jeden zamek, o ten, nie chce mi się coś wyregulować. Ciężko się go zamyka. Znaczy nawet nie zamyka, tylko otwiera. Nie chce mi za bardzo odskoczyć. Nie wiem, czy to spowodowane jest chyba linką. Chyba będę musiał linkę kręcić, ale to jeszcze zobaczymy. Dobra, skręcam. Jakoś to zaczyna wyglądać. Ta strona gorzej.
Jak zderzak będzie uzbrojony, no to będzie już jakoś wyglądać. No, oczywiście teraz czekam na malowanie, czekam na termin u lakiernika. Myślę, że kwestia 2 tygodni i będzie fura ogarnięta lakierniczo i będzie można już ten przód na gotowo złożyć. Ale lampa, powiem Wam, robi robotę. No niestety nie zaświeciły się ksenony. Miałem wiadomość, że może się na chwilkę zapalą, a potem zgasną, ale w ogóle tego nie zrobiły. Trzeba będzie pogrzebać i kogoś z interfejsem tutaj, żeby pogrzebał w cemie i to ustawił. No i co? Kanapa z tyłu czeka jeszcze na tamten pas. A tak to już środkowy mamy, ten mamy. Z przodu też już wszystko jest gotowe. Tutaj jeszcze te drzwi troszkę tam delikatnie haczą tym plastikiem. No i wszystko czeka na wymycie, wyszorowanie. Zastanawiam się też, czy w całości tego nie sprzedać, tak jak teraz stoi, bo troszkę będą potrzebne pieniądze. Jeśli ktoś by chciał, bo tam parę osób się odzywało, zabrać to w tym momencie tak jak jest za 25. No widać, 3 elementy są do lakierowania, czyli maska, zderzak, błotnik. Tutaj oczywiście ta listwa, to nadkole mam. Nie mam jeszcze tej osłony. Kosztuje 170 zł, chyba nowa. To też jest jeszcze oczywiście do polakierowania. I lustereczko, wkład. <laughs> Nie ma. Gdzieś mu się odpadło. No. A tak to po prostu auto jest brudne, nie? <laughs> Dobrze zareklamować takie auto, obtakane całe. <laughs> Strasznie mi tutaj z tego drzewa te ptaki na te auta w tym miejscu. Zresztą widzicie, o, tutaj też <laughs> było auto ładne, umyte. No. Czego mi brakuje? Pasa prawego tylnego. Tutaj brakuje mi zaślepki do spryskiwacza, bo całe oczywiście te mechanizmy i tak dalej, to wszystkie spryskiwacze, te wszystkie osłony, to wszystko jest. A i kratki jeszcze tutaj nie mam. Ona nowa kosztuje 220 zł chyba, z tego co widziałem.
Jest jakoś tak dziwnie. Coś tu jest dziwnie. Może to tak jest. I chyba będzie trzeba kupić linkę do maski, bo nie chce mi się tutaj ten otwierać. Jeszcze to jest może kwestia wyregulowania. Bardzo możliwe, nie? Tutaj na tej masce są te takie brzydkie. Widać to, że tam się odznacza. Co prawda maska jest brudna, ale widać te takie 3, 4 zagniecenia akurat na samym środku. Ale myślę, że tutaj lakiernik sobie z tym jak najbardziej poradzi. I to bez szpachli, żeby to delikatnie wyciągnąć, bo jest to do wyciągnięcia. Maska jest aluminiowa. Myślę, że to jest do wyciągnięcia. Dobra. Tyle na dzisiejsze moje tutaj takie sobie odłubanie przy tym XC70. Jak się Wam podobało, to wiecie co robić. A ja Was na tą chwilę pozdrawiam. Cześć.